Dzień dobry, czy dobry wieczór. Dzisiaj witam wszystkich, bo w zależności od pory, w której ten film oglądacie, jest rano albo wieczór. Trochę ujęć dla Was z Dubaju, z miasta słynącego z przepychu i bogactwa. Są piękne, wspaniałe, wysokie budynki, są wspaniałe samochody, są wspaniałe galerie na tysiąc dwieście sklepów. Jest dosłownie wszystko. Jest i piękna plaża. To, o czym mówiłem, przedstawione będzie w króciutkim filmiku, do którego oglądania serdecznie wszystkich zapraszam. W dobie obecnie panującej korony, chociaż przez chwilę zapomnijcie o problemach dnia codziennego i przenieście się myślami do Dubaju. Dodam tylko, że jest tu bardzo czyściutko i chciałbym, żeby kiedyś tak było w naszym kraju. Moja sfera werbalna już nie będzie przemawiała, a uroki wizji przenoszę do Państwa mieszkań.